Młodzi wolontariusze z kilkunastu szkół regionu tarnowskiego biorących udział w projekcie Bądź na Ty z Małopolskim wolontariatem wzięli udział w szkoleniu wstępnym mającym na celu przygotowanie ich do wspierania seniorów. Prócz zapoznania z teorią uczniowie odgrywali również scenki mające przybliżyć im problemy, z jakimi borykają się osoby starsze. Spotkanie odbyło się w Zespole Szkół Mistrzostwa Sportowego ZKS Unia Tarnów.
Dzisiaj odbyło się szkolenie w naszej szkole. Przyjechały wszystkie szkoły, które włączyły się w projekt Bądź na Ty z Małopolskim Wolontariatem we wsparciu z Urzędem Marszałkowskim i dzięki pomocy pani marszałek Marty Malec-Lech i pana Smułki. Bardzo dziękujemy za zaufanie i za to, co dzisiaj wydarzyło się w naszej szkole. Miejmy nadzieję, że ten wolontariat pokaże w całej Małopolsce, jak warto jest pomagać i jaka jest zaangażowanie wszystkich szkół. Pokażemy Wam, jak seniorami można się zajmować, jak o nich dbać. Bardzo się cieszę i witamy wszystkich na pokładzie.
Dzieci, będąc wolontariuszami, mogą się przede wszystkim nauczyć empatii, która jest tak ważna w tych czasach. No i mogą nauczyć się przede wszystkim tego, że czasem zwykłym przywitaniem się czy jakimś jednym zdaniem mogą wywołać u drugiego człowieka uśmiech.
Dzisiaj mieliśmy ogromną przyjemność uczestniczenia w pierwszym spotkaniu, w pierwszych warsztatach, które miały na celu pokazać naszym wychowankom istotę wolontariatu, istotę pracy z ludźmi starszymi, które miały pokazać, że najważniejsza jest cierpliwość i serce na dłoni. I dla mnie to są takie dwie wartości kluczowe w wolontariacie i nasze chęci, ogromne chęci, które młodym ludziom nie brakuje na co dzień. Co roku nasz wolontariat pęka w szwach, mamy wspaniałych uczniów. Wokół naszej inicjatywy są zebrani uczniowie klas szóstych, siódmych i ósmych głównie, więc przygarniamy tych najstarszych. Natomiast najmłodsi uczniowie zawsze bardzo chętnie włączają się w każdą naszą inicjatywę, która jest zorganizowana na terenie szkoły lub poza nią, ponieważ my wychodzimy do naszego tutaj tego mikroświatu społecznego, współpracujemy z osobami chorymi z terapii zajęciowej, współpracujemy z DPS-ami tutaj na naszym terenie oraz robimy mnóstwo innych akcji, które gdzieś spotykamy i też wychodzimy naprzeciw osobom, które są potrzebujące tutaj u nas w gminie i w okolicy.
Nasza szkoła jest szkołą sportową. I uczą się uczniowie, chłopcy, którzy kochają piłkę nożną. Ale oni też mają piękne serca i pomagają seniorom i potrzebującym osobom z okolicy Mościc, ale nie tylko. Zaczęło się wtedy, kiedy w 2018 roku powstała szkoła.
Od małego koła wolontariatu, które rozrosło się, prężnie działało pod wodzą pani Beaty Janowskiej-Ptasznik, wówczas mamy jednego z uczniów i przewodniczącej Rady Rodziców. Pomoc zatoczyła duże kręgi, tak duże, że dzisiaj właśnie inauguracja konferencji województwa małopolskiego. Chcemy swoimi skrzydłami objąć seniorów z województwa małopolskiego przy pomocy właśnie tych wolontariuszy z innych szkół. Także stereotyp ucznia piłkarza jest taki, że tylko w piłkę kopie, a my obalamy te stereotypy, bo uczeń mistrzostwa sportowego ZKS Unia Tarnów nie tylko w piłkę kopie, chociaż robi to bardzo dobrze i osiąga bardzo dobre wyniki nauczania, ale ma wielkie serce, piękne serce i pomaga innym przy pomocy koordynatorów, takich jak pani Beata Janowska-Ptasznik, czy Katarzyna Srebro, czy Wioletta Sysło.
Ja chciałabym powiedzieć tylko jedno. Jeżeli ktokolwiek waha się, czy podjąć to wyzwanie, czy nie, bo martwi się, no jak to będzie, przecież nigdy tego nie robiłem, jak się zachować. Nie ma się co martwić, tylko próbować, bo życie pisze swoje scenariusze i w nowych okolicznościach, jeżeli ma się kawałek dobrego serca, to wszystko pokieruje się tak, jak powinno być i będzie super.